Dzień dobry, witam, witam serdecznie wszystkich widzów e, w telewizji NTV. E, w dzisiejszym programie przedstawimy takie podsumowanie pod koniec grudnia. E, najważniejszych odkryć naukowych, e, z, e, których dokonali naukowcy między innymi z NASA, w kontekście możliwości istnienia życia na innych planetach. To jest zawsze. Temat numer jeden, tutaj jeden z naukowców NASA tak właśnie zachęca, że cały czas odpowiedzenie na pytanie, czy jesteśmy sami na Ziemi, jest priorytetem dla naukowców, także wszystkie postępy w tej dziedzinie są jakby witane z otwartymi rękami. No, i tutaj właśnie z racji, że zbliża się koniec roku, chcieliśmy Państwu przedstawić układ planetarny Trapist-1. W tym roku, w lutym, odbyła się konferencja prasowa NASA. NASA już wcześniej zapowiadało, że będzie to wielki news, który, jak mówią dziennikarze, no na pewno nie był rozczarowaniem. No i cóż, odkryto, mianowicie za pomocą techniki takiej, która bada odchylenia w poziomie światła wysyłanego przez gwiazdy, to jest tak zwana metoda tranzytowa, odkryto nowy układ planetarny składający się z siedmiu planet. To są planety podobne do Ziemi, mianowicie skaliste. I to, co naukowców zafascynowało, to, że trzy spośród tych siedmiu planet znajdują się w tak zwanej ekosferze. I to jest taka strefa, gdzie istnieje możliwość, że mogłoby tam teoretycznie występować życie. Z tego między innymi powodu, że jest realne istnienie wody. To zależy oczywiście od wielu czynników w takich okolicznościach. W zależności od tego, jaki jest, jakie są uwarunkowania wokół tej gwiazdy centralnej. No, i tutaj naukowcy wzbudzili wielki aplauz. Tutaj mogę pokazać na ekranie artykuł z, z gazety Independent, czyli do wiarygodnej gazety brytyjskiej, która pokazuje tytuł taki NASA z Holy Grail, czyli Święty Graal NASA, właśnie ten nowy system planetarny. Chciałabym tutaj jakby podkreślić, że ten układ planetarny oczywiście nikt go nie widział. W sensie to nie jest tak, że naukowcy widzieli te planety. Oni podkreślają, że właśnie używają metody tranzytowej i jedynie mogą zbadać natężenie tego światła i różnice w poziomie tego właśnie światła emitowanego przez gwiazdę, ponieważ kiedy planety Krążą wokół odpowiednika Słońca, czyli jakieś inne gwiazdy, to co jakiś czas przesłaniają światło płynące z tej gwiazdy. I właśnie na podstawie tych różnic w poziomach naświetlenia można dojść do tego, czy tam jakieś planety wokół określonej gwiazdy krążą. Więc pierwszy raz zwrócono uwagę na ten układ planetarny jeszcze w 2015 roku. Naukowcy z LISZ odkryli na początku trzy planety. W 2017 potwierdzono to odkrycie naukowcy z Waszyngtonu za pomocą teleskopu Keplera. Udało się im potwierdzić, że faktycznie są te planety i dodatkowo odkryto cztery dodatkowe jeszcze planety, czyli w sumie jest to siedem planet. Tutaj to y, są szczegóły dla specjalistów. że Trapist 1, ta gwiazda centralna, to jest tak zwany bardzo chłodny czerwony karzeł, jeżeli chodzi o klasyfikację gwiazd. Można przeczytać sobie ciekawostki na ten temat w Wikipedii. Zapraszam, zachęcam, ktokolwiek chce rozwinąć swoją wiedzę, proszę po prostu zajrzeć do Wikipedii albo pod Trapist 1, czy też pod którekolwiek z haseł, które ja tutaj wymieniam. Y Strony internetowe NASA są bardzo atrakcyjne. Ja teraz pokazuję na ekranie te główne strony poświęcone właśnie układowi TRAPPIST-1. Pokazują one, co, co wykrył teleskop. Teleskop na początku to był SPRITZER, potem właśnie teleskop Keplera. Tutaj widać na obrazku, no to jest taka impresja artysty właściwie, no to oczywiście nie jest zdjęcie z tych planet. Jeżeli państwo macie ochotę, możecie wejść na te strony. Tutaj jest film, ja pokażę kawałek tego filmu. W zasadzie, no to też jest, tam, jest to rodzaj impresji naukowców, którzy są, jak tutaj widać z ich wypowiedzi, zafascynowani tym. Oni niektórzy twierdzą, że no na początku trochę się martwili, że to jest takie wishful thinking, że oni po prostu widzą to, co chcą zobaczyć. Ale na szczęście okazało się, że te odkrycia zostały potwierdzone przez różne grupy. Na początku odkryto ten układ planetarny za pomocą tego teleskopu, który stał w Chile. Ja tutaj pokażę zaraz. Jeżeli mi się uda. Ten. Tutaj jest jeszcze następna, właśnie taka impresja artystyczna, malutka, może nie, nie, nie dobrze widać, na temat tych egzoplanet. Te planety są nazywane egzoplanetami, tak zwanymi planetami pozasłonecznymi. To też, jak ktoś chce poszerzyć swoje słownictwo z zakresu astronomii, to, to może zapamiętać właśnie nazwę egzoplanety, czyli właśnie planety pozasłonecznej. To są tam kolejne impresje artystyczne. I fakty na temat tego układu są takie. Że żeby istniało gdziekolwiek życie, to musi istnieć woda. To jest podstawowy wymóg. Także naukowcy, podążając do wniosku, że istnieje prawdopodobieństwo występowania ta, tam wody, odnieśli się do tego jako szansę, szansę na to, że, ta, że ta, to życie kiedyś tam mogło być. Jakkolwiek. Oni podkreślają, że, że jeżeli to życie tam było, to być może, że nawet przez pewien czas było w jakimś takim zawieszeniu, na przykład, nie wiem, jak w postaci jakichś skamienialiń, czy uśpionego życia, ponieważ ten układ planetarny prawdopodobnie trwał biliony lat. No i oni mówią, że jeżeli tam istniało życie, no to być może w bardzo ciężkich warunkach, bo musiałoby przeżyć szereg różnych ekstremalnych sytuacji w tym czasie. No, to też jest ciekawe zagadnienie. Sam układ planetarny mieści się około 40 lat świetnych od Ziemi w konstelacji wodnika. Tutaj on. On jakby no, spełnia właśnie te kryteria no, znaczącego odkrycia. Dla naukowców jest to jakiś krok do przodu, jak oni to mówią w takich puclach, jeśli chodzi o w ogóle odkrywanie życia. Jeszcze chciałabym podkreślić taki fakt, że oni odnoszą się do, do tego życia, używając między innymi takiej biochemii porównawczej, komparatywnej i zawsze podkreślają, że to oczywiście chodzi o takie życie, jakie my rozumiemy, jakie my znamy, no bo my mamy jakieś swoje wyobrażenie o życiu, o istocie żywej, No niekoniecznie te istoty z innych planet muszą być tak samo zbudowane jak my, ale. Jeżeli by przyjąć taką wariancję, no to właśnie wtedy ta woda jest niezbędnym składnikiem. Ta metoda do wykrycia systemu planetarnego trappist 1, czyli ta metoda tranzytowa, to nie jest jedyna metoda, której się używa do wykrywania nowych planet. Natomiast ona jest jakby taka no Jedna z najlepszych ma jej mocną stroną jest to, że jest dosyć wiarygodna i prosta. właśnie przez to mierzenie poziomów światła. Yy, także to należy zapamiętać, że, że no niestety nich planet tych do tej pory nie zobaczył. i dlatego mamy na obrazkach głównie yy, wszystko to, co jest, to są impresje yy, artystów. I chciałabym tutaj taki wprowadzić komentarz, ponieważ generalnie naukowcy cały czas szukają życia na innych planetach. Między innymi, no choć szczęście trochę jakby satyrycznie do tego podchodziła, że NASA zawsze no, napędza jakąś tam koniunkturę wokół takich newsów, że, że właściwie no, podgrzewa atmosferę. Ale faktycznie w ostatnim okresie, ostatnich trzech lat, to jest jakby trzecie takie odkrycie, które powoduje jakąś nadzieję, że gdzieś to, gdzieś to życie, czy jakiś tam jego zaczyn istnieje, i za każdym razem to są odkrycia związane z wodą. Wcześniej naukowcy dostrzegli możliwość istnienia życia znaczy, przepraszam, nie życia, tylko wody na Marsie. Tutaj jak Państwo wyjdziecie na przykład to ja tu pokazuję teraz portal Crazy Nauka, że na Marsie płynie woda, tak, to jest odkrycie mniej więcej z 2015 roku. Tutaj jest taka impresja, znowu, czy to jest zdjęcie pokazujące takie smugi, na tym Marsie. No jest to o tyle interesujące, że temperatura Marsa jest bardzo niska to jest mniej więcej minus 62 stopni, 63 stopnie. Teoretycznie w takiej temperaturze w ogóle ta woda nie powinna płynąć. Także zastanawiano się, czy te smugi, które tutaj ja pokazuję teraz, które są widoczne, czy one są rzeczywiście wodą, czy to, czy to jest jakiś pył? Ale co się okazało? Okazało się, że tam jest duża zawartość soli, a jak wiadomo, duża ilość soli wprowadzona do wody powoduje, że jej temperatura zamarzania znacznie się obniża. Czyli jest teoretycznie możliwe, że przy takiej ilości soli, jaka tam jest, ta woda by była w stanie. Trwać w takim stanie ciekłym i faktycznie naukowcy stwierdzili za pomocą sądy, że ta sól jest nawadniana. Także no, faktycznie pokazuje jakiś przełom potwierdzający, że ta woda na tym marsie teoretycznie powinna się znajdować. A drugi taki ciekawy przykład to jest księżyc Europa. Tutaj teraz pokazuję jego fragment. Tutaj i to, to jest też oczywiście impresja artystyczna. Księżyc wzbudził wielkie zainteresowanie naukowców NASA, ponieważ oni stwierdzili, że prawdopodobnie pod pokrywą tego księżyca znajduje się ogromny ocean czyli to jest znowu woda, i oni znowu mają nadzieję, że w tej wodzie są jakieś. Żyjątka, czy za, zaczątki życia. Jest planowana sonda, która będzie tam za pomocą robotów to sprawdzać. No też niektórzy nie dowierzają, no ale niemniej gdyby tak było, to byłoby to spektakularne zjawisko. Ta woda w tak ogromnym rozmiarze. Wracając jeszcze do tego Trapis 1. Ta gwiazda trappist 1, ona jest taka relatywnie stara, ona ma mniej więcej pomiędzy 5,4 a 9,8 biliona lat. W porównaniu z Ziemią to jest mniej więcej dwa razy więcej niż wiek naszego systemu planetarnego, a ten nasz system ma 4,5 biliona lat. Naukowcy twierdzą, że te planety w układzie TRAPPIST-2 no musiały jakoś ze sobą współistnieć, one musiały razem wspólnie ewoluować, ponieważ inaczej ten układ po prostu by się rozpadł. Także to jest generalnie taką ciekawostką, że my niby wszystko wiemy na bieżąco, śledzimy wiadomości, no a nie wszyscy wiedzą, że właśnie na tym księżycu Europa jest podobno ocean, nie wszyscy wiedzą, że na Marsie prawdopodobnie płynie woda. No i już nie mówiąc, że nie wszyscy wiedzą, że istnieje ten właśnie system planetarny trappist 1, chciałabym tak tytułem jakby podsumowania powiedzieć, że generalnie planet do tej pory odkryto ponad 3,5 tysiąca. Większość z nich ma warunki zupełnie nieprzystosowane do życia. To są warunki, jak to naukowcy określają, niegościnne dla życia. Po prostu ekstremalne temperatury, na przykład 400 stopni czy minus 200 stopni, także to jest w ogóle niewyobrażalne dla nas, żeby tam jakieś życie przetrwało. No ale są takie sytuacje, właśnie jak na, na Marsie, że jakiś czynnik, tak jak sól, może zaważyć na zmianie pewnych parametrów. Ja jeszcze chciałabym tutaj powiedzieć na koniec taki drobny komentarz, że w zasadzie my do dzisiaj wiemy jakąś tam ograniczoną liczbę faktów na temat możliwości funkcjonowania życia w kosmosie, ale jak widać, z zachowań... Naukowców i ich stosunku do tej całej sytuacji. Oni są naprawdę podekscytowani, naprawdę uważają, że jest szansa. Tutaj Państwo znowu widzicie ten, jeden z obrazków to jest ten księżyc Europa, właśnie tutaj, teraz. No i naukowcy są faktycznie zafascynowani tymi możliwościami. Które się pojawiają w najbliższej przyszłości. Ja jeszcze tylko skomentuję w kwestii tych odkryć z ostatniego roku, że na przykład w 2017 naukowcy z Harvardu postawili taką śmiałą teorię, że niektóre takie pulsujące energie, tak zwane fbr -y, mogą być spowodowane przez też jakieś tam życie na Ziemi w innych galaktykach. Oni twierdzą, że istoty z innych galaktyk posługują się techniką, którą ludzie też już odkryli, tak zwanych żagli świetlnych, że mają swoje statki kosmiczne i używają żagli świetlnych, które używały nasze, na przykład agencje właśnie takie jak NASA. I no, twierdzą, że te żagle świetne są używane przez inne cywilizacje. Ja to podaję jako przykład, dlatego, że sami naukowcy podkreślają, że oni jakby nie mogą się trzymać w jakichś określonych ryzach, że oni muszą pozwalać sobie na pewne szaleńcze nieraz idee, żeby się ta nauka rozwijała, bo inaczej ona po prostu byłaby cały czas w jakimś takim kaftanie. Także te teorie służą jakby takiej panoramie i oni podkreślają, że dopiero fakty mogą, późniejsze fakty mogą być weryfikatorem tych, tych ich teorii. Czyli, czyli sumując, kolejny rok 2017 będzie się kończył taką nadzieją, że to życie gdzieś tam jest. Tylko jak powiedziałam na początku, wszystko opierane jest o... Nasze domysły, y, że to życie byłoby bardzo zbliżone do naszego, jeśli chodzi o formy. Zachęcam Państwa na koniec do obejrzenia filmów, które są na stronach NASA y, na temat y, właśnie tych układów Trappist 1, na temat Księżyca, y, Europa, y, na temat y, także. Y, jeszcze dodatkowej takiej ciekawostki: jednego z księżyca Saturnów, Saturna, gdzie też podobno istnieje woda. Także zachęcam do wejścia na te strony NASA i zachęcam do przeczytania podstawowych wiadomości: właśnie w Wikipedii, na temat egzoplanet, na temat też gwiazd w postaci tych czerwonych karłów. I takich podstawowych definicji ekosfery w tych układach planetarnych. To na tyle dzisiaj. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem.